O, i jedziemy. Witamy Państwa serdecznie. Mamy do zaoferowania zajebistą chatę wuja Toma. No full wypas, klima jest, wentylacja, także otworzycie wszystkie okna i możecie się bawić na gorąco.
A tam jebie!
Proszę być cicho, bo ja tu transakcję przeprowadzam. Oczywiście mamy takie welurowe schody, oczywiście z takimi zajebistymi podpórkami, które utrzymują całą konstrukcję. Chuj wie, czy to się zawali, czy nie, ale jebać to. <laughs> No i dobra, idziemy na górę, bo na górze jest bardzo przyjemnie i cieplutko.
Nie, Maciek, czekaj, nie idź tam.
<laughs> No idziemy tak po tych schodach, zajebiste, o kurwa, tu chyba gwoździe odpadają. <laughs> Ale cóż, założy się nowe.
Chuj, nie zapamiętam.
No i o kurwa, nie no proszę Państwa, to są zajebiste drzwi, no pierwsza klasa, no automatyczne rozsuwanie i zamykanie, i rozsuwanie i zamykanie. No i wchodzimy do środka. Ło, widzę, że was cofło strasznie. No ale to też smród, nie przejmujcie się, wywietrzycie. Zajebiście tu jest, o jakieś plecaki są. No widzę, że tu już jakieś ktoś tu już zamieszkiwał, ale to da się posprzątać. No full wypas ławeczka, oczywiście nie ma co gadać, no nawet wieszaki są na kurtki. No no pierwsza klasa jest. O, zapomniałem jeszcze o otwieranych oknach. Bo, o, widzicie jak się ładnie otwiera. O kurwa, zajebiście. No i można wentylować. Można, trzeba, bo tu jebie. No, nawet możecie sobie spojrzeć na kolegów, bo wyglądacie jak przez okno. Jest zajebiście, jest. O, koledzy machają. No to są właśnie ci, co chcą kupić, ale może będziecie pierwsi. <laughs> No dobra, trzeba kończyć to, zamknąć drzwi, bo jebie. No i będzie zajebiście. O, zamknięte drzwi, kurwa, full wypad. Ciepło nie wychodzi i jest dobrze. <laughs>
Powiedz, że miasto jest blisko.
No i oczywiście no mamy miasto bardzo blisko. No chuj, pustkowo jak... Pusto jak chuj, ale miasto jest bardzo blisko. O, na zbliżenie zrobimy. O, jakieś zajebiste chaty. No dobra, no to by było na tyle. Zapraszamy do licytowania.